Trochę świątecznie, trochę noworocznie, ale przede wszystkim z dobrym nastrojem. Witam Was serdecznie w tym nowym 2022 roku. Ten rok dla każdego był wyjątkowy. Dla mnie były chwile i wesołe, i te gorsze, ale oczywiście jak zawsze staram się nigdy nie patrzeć na te złe strony, tylko zawsze widzieć dobre. Takie podejście pozwala nam osiągać więcej, czego sobie i Wam życzę. W minionym roku kanał Fajna Telewizja osiągnął 10 tysięcy subskrypcji, za co Wam serdecznie dziękuję, za wszystkie komentarze, za wszystkie lajki, wszystkie udostępnienia, o i oczywiście wyświetlenia, czyli oglądanie nowych filmów. No i oczywiście zapraszam Was serdecznie na dalsze odcinki. Ja zasiadam do dalszego biesiadowania. Także moi drodzy, wasze zdrowie, oby spełniły Wam się w nowym roku wszystkie Wasze zamierzone cele, abyście wytrwali w Waszych postanowieniach, a ten rok był lepszy od minionego. No i oczywiście do usłyszenia, do zobaczenia na kanale Fajna Telewizja. Cześć!